Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars.
Tak.
Z tyłu jest tam, o jest Jason i dzisiaj gramy właśnie w Brawl Starsa.
Cześć.
Jak wiecie, aktualizacja była ostatnio. Nowe postacie, czekamy, ale zanim też zaczniemy gierkę, bo dzisiaj będziemy grać nowy tryb, Nokaut, który był już Jasona na odcinku.
Tak.
Bardzo fajny tryb, mi się bardzo podoba, ale zanim zaczniemy, to otworzymy sobie trzy rzeczy.
Bardzo fajnie.
Musimy dać nie przeszkadzać, bo inaczej nie nagramy odcinka. Pozdrawiamy tym, co nas cały czas zapraszają i im i odrzuci i tak dalej. Dobra, otwieramy sobie zadymiarza.
I najpierw i zostaw punkty mocy, bo ze skrzynki wypaść.
Zadymiarza. Zadymiarza sobie otwieramy. Skrzynkę zadymiarza, no tak.
Zostaw to.
Dobra, ja sobie dam.
To zostaw. Dobrze, dobrze.
Nie słyszę cię tam. 5, gówno, nic nie ma. Dobra, lecimy, powiem wam tak.
Ale stąd też.
Najlepsza postać według mnie na nokaut, którą mi się najlepiej gra, jest oczywiście Colette. I tu Colettem będę grać. Dawaj.
Raz.
Dobra, no tak, Stu albo Colette, bo najbardziej wszyscy grają tymi dwoma postaciami, jeśli chodzi o nokaut. To nie miało być w ogóle na tym kanale tego Brawl Stars, ale dobra, no.
Trójkę.
Żyjecie.
Już ten. Uważaj, bo ja...
Kurde, nie lubię tej mapy, tam była lepsza, lepszejsza.
Aha, dobra.
Już nie żyjesz?
Dwóch się... Nie, dwóch. Żyje.
Dostał.
Ale mało trwa.
Gdzie jest kruk?
Ten na tam.
Dobra, tamty ma 44 życia, nie przeżyjesz. Przegraliśmy pierwszą rundę, już na pewno. No. Dobra, jak widzicie, zawsze się przegrywa.
Teraz on nie padnie. No fajnie. Ten się nie rusza.
To się nie rusza.
No ten.
Ten z nami?
No. Weź sam.
Kurde, co klikłem?
Kliknął ulta.
Dostaliśmy w dupę. Dobra. Nie. Nie. Naprawdę, teraz możecie pisać, jesteśmy cieniakami w tą grę.
Cienia.
Tak, cieniasy, cieniasy. Dobra, jeszcze raz. Nie, bo to nie jest możliwe. To jest prosta gra. Nokaut jest moim zdaniem numer 1, jeśli chodzi o teraz tryby.
Mi też.
Oczywiście po duo. Ale nokaut jest świetny po prostu. Coś nowego i to fajnie wprowadzili właśnie, ale na komputerze to się strasznie gra.
Tyły, tyły, do tyłu. Idź.
Dobra, ja mam mało życia.
Kolega idzie.
No nie, no to się uwziął ten...
O, dół.
No, jest, mam ją.
Cześć. O, tamten też jest. Ej, ale nie możemy tego przykampić.
No już przegraliśmy, bo mam więcej, oni więcej zadali obrażeń.
No.
Nie, na telefonie to się lepiej gra. Zdecydowanie, niż na komputerze. To jest taka inna gra.
Dobra, to ten leży. Mało.
No ty idziesz do przodu, po co idziesz tak sam? Kurcze, pieczone makarony.
Może nie.
Nie słyszę cię w ogóle, mam słuchawki. Panie, panowie, to nie, to się tak nie może grać, no. To nie da się tak grać. Tu jest druga postać, która moim zdaniem jest najlepsza na tę mapę. Nie wiem czemu, ale dwie postacie, które moim zdaniem są właśnie najlepsze.
O, jeszcze jest dobry.
Cały czas to wygrywam, raz za tą zgrałem i przegrywam cały czas.
Zabił.
Baron też jest dobry.
Mówiłem. A czemu ty go nie
Masz barona? No to... Co ci zrobił? Nic nikomu nie zabrałeś.
chciałem?
No co mu zabrałeś? Nic mu nie zabrałeś. Dawaj go, no Janek, nie chowaj się. No jest, w końcu.
Nie.
Jest, pierwsza wygrana po... Trzecia gra i dopiero wygrana w końcu.
Chodźcie.
Ja to się oddechował. Muszę sobie ulta naładować.
Ej, no chodź tam pół.
No jak mam polec, jak jestem na blisko?
Nie wiem, co ty tam mówisz.
Właśnie dlatego się gra tutaj postaciami na daleko.
Nieprawda, zobacz, załatwiłem kolesia jednego.
No to był...
Dobra, drugiego jeszcze załatwię.
Leży.
No, tak się gra, tak się gra. Jaki. Oczywiście pewnie nie zdobędziemy nic nowego, jeśli chodzi o nowe... Właśnie piszcie w komentarzach, ile macie pucharków i mi już niedużo brakuje do...
16,5 tysiąca.
Tak, 16,5 tysiąca. Myślę, że w ciągu tych dwóch dni, no dwóch dni to na pewno, w ciągu tego dnia to nabijemy tyle. I ostatnia runda, zobaczymy, co tam nam się uda. Piszcie w ogóle w komentarzach, jak gracie, to które rundy są dla was najbardziej szczęśliwe. Ja ta pierwsza zawsze przegrywam, nie wiem czemu mam taką zawsze.
Nie, bo się nie rozgrzewasz.
O Jezu, ten... Kurde, przyciągnął mi dziad.
Lewy.
Nie, nie w tą stronę! Dobra, zwiałem. Dostaniesz, chodź tutaj.
Idziemy do tamtego krzaka. A.
Dobra, uciekaj. Chodź, uciekaj. O! Nie, no uciekaj, no ja mam więcej tego.
Uciekałem.
Muszę iść na niego, no co mi z tego? No gdzie on jest? O, kupę.
Uciekałem.
No uciekałem i to ci zadało. A, dobra, zwaliłem.
O.
Dobra, to będzie szybki odcinek, właśnie w tym momencie już kończymy, bo Denis pewnie przegra
Zabiłem dwóch.
1 na 1.
Double kill.
Chociaż nie no, dajmy szansę Denisowi.
On ma więcej zadań.
No już mam mniej. Okej, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Czekaj, czekaj. Może wyrobi to? On to wyrobi, poczekaj.
Nie ma opcji.
Szansa.
O nie, więcej do...
O! Tak, zrobił to, ja!
O, jest, dobra, jest. Mamy szansę.
Dobra, gramy dalej.
Tak, gramy dalej, ostatnia runda.
Mówiłem. A właśnie.
Jak ja nie lubię tu grać właśnie przeciwko temu.
O, to...
Kurde, gdzie jest moja myszka tu, dobra. Ja pikole.
O, dupę, o, dupę.
Nie! Jak?
Aha, ciebie zabiłam.
Nie, no zginąłem, no Jezus. Się myszką zapatrzyłem, a nie grałem.
Miałeś więcej HP.
Gówniany ten tu jest jeszcze.
No, już po was. Już po was. Już po tobie. No podaj.
Albo Denis? Czy Denis to wyrobi?
Nie, no.
Nie, Denis nie może tego. A co chłop robi?
Nie ma niestety.
Kurde, jakby go tepło jeszcze tak i tamtego.
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki spontaniczny, jeśli chodzi o Brawl Starsa. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba nokaut.
Tak.
Elo.
Elo.